Słuchajcie, widzowie. I to już nie są żarty. Musimy porozmawiać. Bo Jenna Jenna powróciła. Jenna powróciła. Muszę wam pokazać. To nie są żarty. Ja ją przecież zbanowałem. Ona powróciła. Nie wiem, no. Może zbanować całą grę w ogóle, bo chcę wam pokazać, co ona tu napisała. Tak. Yy, idziemy teraz na klan. Widzicie? Jenna jest aktywna. I ona chyba, nie wiem, powróciła czy coś tam, ale nie. Pójdziemy do czatu. I to ona przed chwilą to napisała. Hi. A, czekaj, bo tu coś... O, bo tu... O, aha, czekajcie, bo ja chyba pamiętam. To się... Za, nie, bo to jest taki stary czat. Y, y, dobra, idziemy dalej. Ona napisała: Hi, I'm Jenna. Wróciłam. Myśleliście, że zginęłam? Nie. Co to za... Wy wszyscy żałujecie. Co to jest za dźwięk? Ej, puszczać to widzowie? Ten dźwięk? Dobra, próbujemy. Zobaczycie jej głos chyba, albo nie wiem. Co to było? Ej, ej, co to było? Ja, a, aha, to jest jakiś dźwięk demona chyba, nie wiem. E, nie, nie wiem, co to w ogóle jest. O, Spider-Man też jest aktywny, co widzę. Ale co jest grane? Jenna jest aktywna? Lol. Lol. Nie, ja muszę szybko e, Fabiankę zawołać. Nie, bo tak nie może być. Fabianka! Co ty chcesz? Chodź, musimy pograć w coś. Pamiętasz tą Jennę? Tak, pamiętam, a coś się stało. Jenna powróciła. Ale jak, jak przecież była zbanowana? No właśnie. I to jest dziwne. E, to chodźmy może do... Jesteś aktywna teraz? Eliza, jesteś teraz aktywna? Tak, tak, tak. E, dobra, dzięki za twoje konto na chwilę, bo... E, dobra, musimy iść do... Musimy iść do tego, do... Albo zróbmy sobie party, co ty na to? Albo nie, nie wiem. Pójdźmy sobie do Romci i te. Dobra? Dobra.
Yy, ale widzieliście, ja widziałem, wiesz co, wiesz co, Fabianka, ja widziałem? Co? Słyszałem Jenny głos demona. Demona? No. To jest jakieś dziwne. Tak, dziwne. Yy, no to dołączysz? Czekaj, nie mogę znaleźć. O, znalazłam. Dobra. Ja tu długo nie grałem w tą grę. A, budowałem, budowałem mm, niedawno temu, miesiąc temu budowałem szpital. Jak Brookhaven trochę. No dobra. Mam nadzieję, że ta, y, mam nadzieję, że Eliza y, dołączy do gry i, y, i będzie super. Dobra, wszyscy dołączeni. Dawaj, Eliza. O, słyszę cię, słyszę, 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 słyszę. Ej, bo ja mam coś nowego. Aha. E, dobra, to ja ile mam czekać? Chwilę, bo ja... Bo ja coś robię, czekaj, bo ja mam coś nowego. Tak się tak wchodziło, prawda? Tak, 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 chyba tak, chyba tak. No. Dobra, cześć Eliza. Musimy porozmawiać. E, wejdźmy sobie do biura. Porozmawiajmy. Halo, chodź. Gdzie ty jesteś? Kurde. No wejdź. Gdzie? Tu w szpitalu jesteś? Tak. Dobra. No dobra, musimy porozmawiać. No o czym? Bo e, odpisała do mnie Jenna. I nie wiesz, co się stało. No, ten. I jak ona powróciła e, i w ogóle I ja się boję, że nas zniszczy, bo ona tu powróciła. Napisała, nie, to było tak, napisała do mnie do klanu, że mm, mi coś zrobi, powróciła, bo ją zbanowałem, bo dostałem administrację i że ten. E, I tak to e, wygląda, że... Słuchaj, Jenna, Jenna, ty jak ty tu weszłaś? Ej, o kurde, nie, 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 ona znowu powróciła? Nie. Ona mnie pamię... Pamięta, pamięta mnie. Ona mnie pamięta. Y... Dobra, dobra, nic mi nie rób, nic mi nie rób, nic nie mi nie rób. No, dawaj. Haha. Ale co haha? Ale co haha? E, co jest? Panowała ją. Ty, co ty zrobiłaś jej? Jak ona tu powróciła? Jenna, Jenna, Jenna the hack. Coś ty zrobiła jej. Coś ty zrobiła. Coś ty zrobiła. Coś ty zrobiła. Nie, ona mnie nie słyszy. Ja nie wiem, jak z nią się dogadać. Nie wiem. Nie wiem. No naprawdę, nie wiemy. Nie, nie, ja nic nie robię. Zobaczymy, co ona mi zrobi. Nie. Nie. Nie mogę. Dobra, nie, jednak to nic nie pomaga. Co? Co ty powiedziałaś? Ej, nie.
Im Kill Elise.
Co ja słyszałem, Jenna? Co ja słyszałem, Jenna? Nie, nie zrobisz tego. Gdzie ja mam administrację? Czekajcie, widzowie. Przepraszam, muszę na chwilę coś zhakować. Dobra. Teraz. Ban. E, nie, to nie, chyba nic nie słyszysz, tak?
Uwaga! Wpisywać to, widzowie? Wpisujemy. I co? Zadziałało? Jest! Dobra. I... Hmm. Liza Proska lubi Liza. Jej! Chyba wszystko działa, widzowie. To było coś dziwnego, widzowie. I jak ją znowu, ona znowu powróci, to będzie bardzo źle. I chyba tak będzie, więc szykujcie się. I ona znowu chyba powróciła, bo to Jenna. O kurde, dostałem informację w drugim telefonie. Fabianka, co tam masz? Ona powróci. Kiedy? pierwszego lipca z Lizą Elizabeth. Co? Widzowie, musimy się szykować na wojnę. I ja nie ściemiam. Ej, no serio piszę. Czerwonym napisem nawet Google. Dobra. Trzymajcie się, papa.